Przepraszam. <clears throat> Witam was serdecznie, z tej strony Bojek w nowym filmie na tym kanale. I dzisiaj jestem w Wałczu. Pokażę wam, co będę tutaj robił. Jestem właśnie w apartamencie. Trzeba powiedzieć, że jest ładny, ale zaraz wam pokażę, jak wygląda od dołu. No, od środka wygląda naprawdę zajebiście, ale gdy zobaczycie, jak wygląda klatka, to <laughs> naprawdę, zaraz wam to pokażę. Luksusowy apartment. Jak widać, pierwsze piwo dzisiaj. Tam jest drugie dla ziomala. No i na zdrówko. O, przed chwilą byłem na plaży. Myślałem, że to jest zwykła plaża, ale to była jednak chyba dziecięca, bo same dziewczynki były i no tam nic legalnego nie było. Znaczy było, ale to same matki po 40. No, to nie jest akurat mój cel, ale <laughs> wiecie, jak jest. Ogólnie to jest naprawdę fajnie. Fajnie się pływało. I to miasto na razie mi się mega podoba. Fajne miejscówki tutaj są. I no, jestem ciekawy, co jeszcze tutaj zobaczę. Teraz idę coś zjeść. Kolega powiedział, że nie chce pić browara, to wypiję dwa. To ja poczekam na pizzę niestety 40 minut, dlatego musiałem sobie dwa kupić. Chyba zrozumieliście dlaczego, nie? Siemaneczko, kurwa, wypiłem sobie parę browarów i jest zajebiście. Okej, mordy, to już piąty browarek, bo przed chwilą wypiłem jeszcze jeden, ale to w takiej, wiecie, tam w jakimś osiedlu, żeby nie było widać, że piję w miejscu publicznym piwo. Następnego dnia miałem niestety mocnego kaca. Wypiłem chyba tego dnia 8 browarów i musiałem jechać na Woodstock. Było fajnie, jak widzicie, niektórzy się tam nieźle bawili, ja również. No i następnego dnia byłem oczywiście trzeźwy i wróciłem do Berlina. Było fajnie, chętnie bym został dłużej, lecz tak w sumie to już wszystko sobie tam pooglądałem. Jeżeli wam się ten film spodobał, to zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie ten kanał, obserwujcie mnie na różnych portalach social media. Dziękuję za oglądanie. Elo.